Witaj, droga duszo. Przychodzimy z kolejną specjalną wiadomością od aniołów dla Ciebie. Jeśli dotarłeś do tego filmu, pozostań do końca, bo on jest dla Ciebie. Anioły mają dla Ciebie dziś specjalną wiadomość, pełną miłości i nadziei. Chcą, byś wiedział, że w Twoim życiu jest ktoś, kto Cię głęboko kocha. Ta osoba przechowuje te uczucia w sobie, rozważając najlepszy sposób na ich wyrażenie. Miłość jest potężną siłą. Anioły są tutaj, by przypomnieć Ci, że czas otworzyć swoje serce na możliwości, które rozwijają się przed Tobą. Gdy mówimy o miłości, często spotykamy się z niepewnościami i wątpliwościami. Życie może nas nauczyć, byśmy się bali, byśmy wahali się otworzyć na kogoś, kto dotyka nas w specjalny sposób. Jednak anioły zachęcają cię, byś nie pozwolił tym lękom przeszkadzać ci w dostrzeżeniu piękna miłości, która kwitnie wokół ciebie. Osoba, która cię kocha, może przechodzić przez wir emocji. Anioły pokazują, że mimo bycia zakochanym, ta osoba może walczyć z wrażliwością, która wynika z emocjonalnego oddania. Często lęk przed odrzuceniem lub niepewność co do twoich uczuć mogą stworzyć bariery. Anioły mówią ci, że ta osoba ciągle zadaje sobie pytanie, jak wyrazić te uczucia. Dostrzegają, że każda chwila, którą spędzają razem, jest cenna, a każde wymienione spojrzenie i gest niesie ze sobą specjalną energię. Jednak jednocześnie istnieje wahanie. Chęć otwarcia jest duża, ale lęk przed niespełnieniem oczekiwań lub zepsuciem tego, co już istnieje, jest jeszcze większy. Ta wewnętrzna walka jest powszechnym doświadczeniem. Anioły chcą, byś wiedział, że nie jest to nic nadzwyczajnego. Wielu ludzi przechodzi przez momenty wątpliwości, zanim odważą się wyrazić to, co naprawdę czują. Możesz zauważyć, że ta osoba jest inna. Małe gesty, spojrzenia, które trwają trochę dłużej, uśmiechy, które wydają się świecić intensywniej. Wszystko to wskazuje, że coś głębokiego się dzieje. Anioły są tutaj, by potwierdzić, że to miłość manifestuje się w subtelny sposób. Teraz brakuje odwagi, by zrobić kolejny krok. Ta osoba chce, byś wiedział, że te uczucia są prawdziwe i szczere. Ale sposób komunikowania tego wciąż jest opracowywany w jej umyśle i sercu. Anioły zachęcają cię, byś pozostał otwarty na tę możliwość. Czasami miłość można znaleźć w najmniej spodziewanych momentach, a kiedy najmniej się tego spodziewasz, ktoś może otworzyć przed tobą swoje serce. Nie bój się stworzyć przyjaznej atmosfery. Twoja energia i gotowość do słuchania i łączenia się mogą zrobić wielką różnicę. Jeśli podoba Ci się ta wiadomość, daj like, subskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby nasza wiadomość mogła pomóc większej liczbie osób, które potrzebują codziennych błogosławieństw i słowa pokoju i duchowego pocieszenia. Jednocześnie anioły przypominają, byś się nie śpieszył. Miłość jest procesem, a ważne są czas i przestrzeń każdego z nas. Tymczasem anioły otaczają cię swoim światłem. Chcą, byś wiedział, że jesteś kochany i że twoje emocje są ważne. Zasługujesz na bycie kochanym w sposób prawdziwy i szczery, a ta osoba stara się znaleźć odpowiednie słowa, by to wyrazić. Intencje są czyste, a jesteś istotą godną otrzymania wszystkiej miłości, jaką ma do zaoferowania wszechświat. Droga miłości może mieć swoje wzloty i upadki, ale podróż jest zawsze wzbogacająca. Anioły proszą cię, byś zachował wiarę i cierpliwość, bo ta komunikacja może wkrótce nastąpić. Czasami osoba może potrzebować małego pchnięcia, a twoja gotowość do otwarcia się i pokazania własnych uczuć może stworzyć bezpieczną przestrzeń, która jej będzie potrzebna do wyrażenia się. Miłość to nie tylko słowa, to także czyny. Anioły przypominają, że małe wyrazy troski, opieki i uwagi mogą być tak samo wpływowe jak namiętna deklaracja. Obserwuj, jak ta osoba zachowuje się wokół ciebie. Czasami uczucia manifestują się w gestach, takich jak opieka nad tobą w trudnym momencie lub po prostu bycie obecnym, kiedy potrzebujesz kogoś. Te czyny mówią wiele i są jasnym znakiem, że miłość kwitnie. Bądź czujny na te manifestacje. Anioły zachęcają cię, byś tworzył chwile promujące bliskość i połączenie. Otwarte rozmowy, chwile podatności i dzielenie się doświadczeniami mogą pomóc w przełamaniu istniejących barier. Miłość jest bezpieczną przestrzenią, gdzie obaj możecie się wypowiadać swobodnie, bez lęku przed ocenianiem lub odrzuceniem. Anioły wspierają cię w tym procesie, przynosząc jasność i światło do twoich interakcji. Kiedy ta osoba znajdzie wreszcie odwagę, by porozmawiać o swoich uczuciach, bądź gotowy, by słuchać z otwartym sercem. To, co może się rozpocząć jako nieśmiała rozmowa, może przekształcić się w coś głęboko znaczącego. Anioły chcą, byś wiedział, że szczerość i uczciwość są podstawowe w każdym związku. To jest moment, w którym obaj możecie się połączyć na głębszym poziomie, a ta rozmowa może być katalizatorem nowego rozdziału w Twoim życiu. Miłość jest podróżą samopoznania i wzrostu. Wyzywa nas, byśmy spoglądali w siebie i rozpoznali nasze własne słabości i siły. Otwarcie swojego serca na miłość otwiera także przestrzeń na uzdrowienie i transformację. Anioły chcą, byś wiedział, że każdy krok, który robisz w kierunku miłości, jest krokiem w stronę własnej ewolucji duchowej. Miłość uczy nas bycia bardziej współczującymi, bardziej rozumiejącymi i bardziej połączonymi z boskością. Przypomina nam, że wszyscy jesteśmy częścią większej całości, a nasze czyny i słowa mają głęboki wpływ na tych, którzy są wokół nas. Jeśli czujesz, że ta wiadomość była dla ciebie przeznaczona, skomentuj tutaj. Otrzymuję tę wiadomość od aniołów. Dziękuję. Napisz w komentarzach, jak się czujesz, otrzymując tę wiadomość, i podziel się swoimi doświadczeniami. Twoja historia może zainspirować i pomóc innym, którzy przechodzą przez podobne sytuacje. Pamiętaj, że nie jesteś sam w tej podróży. Anioły są zawsze u Twojego boku, prowadząc Cię i wspierając w każdym kroku. Ufaj procesowi i wiedz, że wszystko dzieje się w boskim czasie. Miłość jest potężną siłą, która może transformować życia i uleczyć głębokie rany. Przypomina nam, że wszyscy jesteśmy połączeni niewidzialną nić energii i światła. Otwarcie swojego serca na miłość otwiera także przestrzeń na pokój, radość i harmonię w Twoim życiu. Anioły chcą, byś wiedział, że jesteś kochany bezwarunkowo i że zasługujesz na otrzymanie wszystkiej miłości i szczęścia, jakie ma do zaoferowania wszechświat. Pozwól sobie być prowadzonym przez miłość i ufaj, że wszystko rozwinie się w najbardziej korzystny dla Ciebie sposób. Jeśli podoba Ci się ta wiadomość, daj like, subskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby nasza wiadomość mogła pomóc większej liczbie osób, które potrzebują codziennych błogosławieństw i słowa pokoju i duchowego pocieszenia. Dziękujemy za oglądanie kolejnego filmu. Niech Bóg błogosławi wszystkich.